Siemka, z tej strony sqbana i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w kreatywny sposób zrobić pułapkę na przeciwników. Do złapania naszych gagatków będzie potrzebny samochód. I tak się składa, że w miejscu, gdzie będzie powstawał podstępny plan, jest auto. Jedyne, co musimy zrobić, to tak naprawdę wylądować pod magicznymi mchami, zabrać auto i pojechać do centrum miejscówki. Teraz naszym zadaniem jest poczekać, aż ktoś się zjawi i wskoczy do sejfu. No i bingo, mamy szczury w pułapce. Wskakujemy do auta i kierujemy się na kibelek. Tym oto sposobem zabraliśmy im najłatwiejszą możliwość wyjścia z sejfu. Możemy podziwiać, jak biegają po sejfie i nieustannie próbują wyjść przez kibelek, aczkolwiek bez skutku. Pamiętajcie tylko, że są sposoby, aby stąd wyjść. Na przykład duszek wiatru, bądź maska, lub też te bunkry, więc jest naprawdę wiele możliwości, ale przeważnie ludzie tego nie ogarniają i zostają w tamtym miejscu panicznie biegając po sejfie. Na sam koniec chciałabym Was serdecznie zaprosić do odwiedzenia mojego kanału na Twitchu. Za jakiś czas zaczną się live'y, na których będzie można wygrać słuchawki SteelSeries. Nie przegap tego, daj followka i wyczekuj live'a. Pozdrawiam, sqbana.